Audiobook autorstwa Pawła Maka. Książka pod tytułem Władca Pierścieni. Część pierwsza. Wyprawa. Rozdział 17. Most w Khazad-dûmie. Fragment. Na most! Krzyknął Gandalf, odzyskując energię. Uciekajcie! Z tym przeciwnikiem żaden z was nie może się mierzyć. Ja zagrodzę wąską drogę sam. Uciekajcie! Aragorn i Boromir, jak gdyby nie słyszeli rozkazu czarodzieja, trwali ramię przy ramieniu tuż za Gandalfem u drugiego końca mostu. Inni już w drzwiach zawrócili, nie mogąc się zgodzić, by wódz samotnie stawiał czoło nieprzyjacielowi. Balrog już dosięgnął mostu. Gandalf stał teraz pośrodku wypukłego przęsła, lewą ręką wsparty na różdżce, w prawej wznosząc miecz. Glamdring śnił zimnym, białym światłem. Napastnik raz jeszcze przystanął twarzą w twarz z czarodziejem. Cień rozpostarł się nad nim na kształt dwóch ogromnych skrzydeł. Potwór wzniósł bicz, rzemienie świsnęły i zachrzęściły. Z nozdrzy Balroga buchnął ogień, ale Gandalf nie drgnął nawet. Nie przejdziesz! Powtórzył. Orkowie zastygli w bezruchu. Zapadła głucha cisza. Ja jestem sługa tajemnego ognia. Władam płomieniem Anora. Nie przejdziesz! Czarny ogień na nic ci się nie przyda, płomieniu z Udunu. Wracaj w cień! Nie przejdziesz! Balrog nie odpowiedział. Ogień jak gdyby przygasł, lecz ciemności dookoła jeszcze zagęstniały. Zwolna wstąpił na most. Nagle wyrósł na olbrzyma, a rozpostarte skrzydła wypełniły przestrzeń od ściany do ściany. Lecz Gandalf stał wciąż, lśniąc w mroku. Zdawał się mały i bardzo samotny, siwy, zgarbiony, jak zwiędłe drzewo przygięte pierwszym podmuchem burzy. Z ciemności wybłysnęło płomienne, czerwone ostrze. Glamdring zaświecił jasno w odpowiedzi. Szczęknęła stal, mignęła biała błyskawica. Balrog padł na wznak. Jego ognisty sztylet rozprysnął się w powietrzu. Czarodziej chwiał się pośrodku przęsła. Zrobił krok wstecz i znowu stanął pewnie. Nie przejdziesz! Powtórzył. Jednym susem Balrog zerwał się i wskoczył na most. Bicz ze świstem zawirował w powietrzu. Nie, on nie będzie walczył sam jeden! Krzyknął niespodziewanie Aragorn i wbiegł na most od drugiego końca. Elendil! Zawołał. Jestem z tobą, Gandalfie! Gondor! Huknął Boromir i rzucił się w ślad za Aragornem. W tym momencie Gandalf podniósł różdżkę i z głośnym okrzykiem smagnął nią na most przed sobą. Różdżka pękła, wpadła mu z dłoni. Oślepiający biały płomień buchnął w powietrze. Most zatrzeszczał i tuż u stóp Balroga załamał się nagle. Kamień, na którym potwór opierał nogę, stoczył się w przepaść. Druga połowa mostu została, lecz zawisła niby wysunięty język skały nad próżnią. Z okropnym wrzaskiem Balrog runął głową naprzód, a za nim zapadł się jego cień. Lecz w ostatniej sekundzie potwór machnął biczem. Rzemienie owinęły się wokół nóg czarodzieja, ściągając go na krawędź czeluści. Gandalf zakołysał się i runął także. Usiłował chwytać się kamieni, lecz daremnie. Osuwał się w otchłań. Uciekajcie, szaleńcy! Krzyknął jeszcze i zniknął.